Subskrybuj, komentuj, łapka w górę zawsze mile widziana i pamiętaj o fanpage'u. Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne trzydzieste już zadanie z matury z maja z poziomu podstawowego z dwa tysiące siedemnastego roku. Zadanie z ciągu arytmetycznego, więc myślę, że dość fajne będzie. Mamy takie. W ciągu arytmetycznym określonym dla n większego jeden dane są A jeden to jest osiem. A suma trzech początkowych wyrazów, czyli S trzy, równa się trzydzieści trzy. Trzeba obliczyć różnicę A szesnaście minus A trzynaście. Ale najpierw, żeby to zrobić, trzeba w ogóle obliczyć różnicę tego ciągu. I zrobimy to w następujący sposób. Jaki jest wzór na S N? A jaki będzie wzór na S trzy? Wzór na S trzy to będzie wyraz pierwszy plus wyraz trzeci podzielone przez dwa i wszystko razy ilość wyrazów, czyli trzy. S trzy to jest trzydzieści trzy, A jeden to jest osiem, A trzy sobie wyliczymy i dzielimy to przez dwa razy trzy. Wszystko razy dwa, żeby się pozbyć ułamka, czyli mamy sześćdziesiąt sześć równa się. I tu uwaga, to mnożenie to teraz wymnożymy każde. Czyli osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery plus trzy wyrazy trzecie, bo ta dwójka się skasuje z tą po prostu. Dobra? Odejmiemy sobie dwadzieścia cztery, czyli mamy czterdzieści dwa równa się trzy a trzy. Podzielimy to przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli wychodzi nam, że A trzy równa się czterdzieści przez dwa przez trzy, czternaście. I to już nam w ogóle nie będzie teraz potrzebne. Możemy sobie wyliczyć oczywiście, że wyraz trzeci to będzie taki wyraz, że jak do pierwszego wyrazu dodamy oczywiście dwie różnice, to będziemy na trzecim. Zamiast A trzy wstawimy czternaście, zamiast A jeden wstawimy ósemkę, a tu będzie dwie różnice. Tak. Odejmiemy osiem i podzielimy przez dwa. Różnica to jest trzy. Następne trzeba obliczyć, może zmienię kolorek, taką różnicę. Ja to zrobię sprytnie, bo oczywiście możecie teraz wyliczyć, ile wynosi wyraz szesnasty i ile wynosi wyraz trzynasty, ale zobaczcie, że A szesnaście minus A trzynaście to jest. Zamiast A szesnaście ja mogę zapisać, że to jest wyraz trzynasty min plus trzy różnice. No jak będę na, bo jak będę na wyrazie trzynastym i dodam pierwszą różnicę, to mam czternasty, drugą różnicę to mam piętnasty, trzecią różnicę to mam szesnasty. Pasuje.
A to przepiszę. I teraz zauważcie, że to można skrócić. A oczywiście trzy R to jest trzy razy trzy, czyli dziewięć. Koniec. Myślę, że proste. Pytania w komentarzach, łapki w górę i zmykamy do kolejnego. Cześć!